Łukasz Ostrowski, Sento Pełne Auta Krajowe, witam. Dziś mam dla Was Golfa 7 w kombi po lifcie. W sumie jest to mój 53. Golf 7. Biały, wyprodukowany pod koniec 2017 roku, zarejestrowany w styczniu 2018 roku z polskiego salonu, bezwypadkowy, jeden właściciel, wszystkie dokumenty. Ostatni serwis w Volkswagenie przy przebiegu 90 500 km, czyli 4000 km temu. Z zewnątrz felgi aluminiowe, opony letnie Michelin, z przodu światła full LED, z tyłu lampy LEDowe. Obchodzimy auto. Deszcz mi przed chwilą popadał, więc jest troszeczkę kropelek na samochodzie. O, a propos świateł, tak wyglądają, ale jak później odpalę auto, to zobaczycie. Otwieramy go. Bagażnik jest. Jest bagażnik. Udajemy się do środka. Ok, słoneczko mi tu teraz świeci. Tapicerka Trendline. Z tyłu mamy elektryczne szyby, mamy mocowania Isofix. Niepołamane nawiewy, co się nieczęsto zdarza. Duży wyświetlacz, jak to po liftingu. Ha, nie ma śladów palców. Tym razem byłem sprytny i wyczyściłem, wytarłem. Podłokietnik, wszystkie inne rzeczy zaraz Wam pokażę. Odpalamy samochód. Dobra. Hops. 94 556 km auto pokonało jak dotąd. Kluczyk. Odpalam. Ściszę radio, bo to tam nie jest potrzebne. I teraz tak. Ma kierownicę multifunkcyjną. Z lewej strony kierownicy mamy przyciski do obsługi tempomatu, także ściszania i robienia głośniej radia. Z prawej strony obsługujemy komputer pokładowy. O, zobaczcie sobie. Ciach, tutaj wszystkie informacje, które nam są potrzebne. Sobie żonglujemy. Mamy duży wyświetlacz. Jest Bluetooth. Są, jak to w Golfie, czujniki parkowania. Z tyłu, z przodu. Tutaj sobie dam na radio. Zaglądamy, jak auto wygląda w środku. Powiem Wam, jak z zewnątrz w słońcu ładnie auto wygląda. Teraz jak nam to słoneczko zaświeciło, to dużo nie będzie widać. Wspomniany podłokietnik, schowek na dwa napoje, elektryczny, ręczny. Tutaj wyłączamy sobie system start-stop. Klimatyzacja manualna.
Światła automatyczne. Tutaj mamy wszystkie rzeczy związane z ryglowaniem drzwi, ustawianiem lusterek. 4 szyby elektryczne. Lusterko tylne samościemniające. Kurczę, tyle tych golfów miałem, że już nawet nie wiem, co mam wam tu jeszcze powiedzieć. No, golf, no. Golf. Idziemy na zewnątrz. Podniesiemy maskę. A, 1.6 115. Proszę bardzo. Ukurzony, ładnie równo chodzi. Akumulator molowski, czyli oryginalny. Światła LEDowe. No, tak wygląda Golf 7 po lifcie. Cześć.